Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak sprawdzić wykorzystanie baterii w telefonie HONOR Magic V pięć. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj zjeżdżamy w dół do zakładki bateria, gdzie możemy zobaczyć na pewno ilość procentów naładowania naszej baterii, pozostały czas, jaki zostaje nam na, e, obecnej wytrzymałości baterii. Możemy też włączyć sobie inne tryby naszej baterii. Kiedy zjedziemy sobie w dół, będziemy mogli zobaczyć szczegóły dotyczące zużycia energii, czyli na przykład od jakiego czasu działa nasz telefon, czy też jakie aplikacje zużyły dany procent baterii. Możemy też sprawdzić sobie naszą kondycję baterii, przechodząc do opcji więcej ustawień baterii. Nasza kondycja znajduje się w tym miejscu, u mnie wynosi ona sto procent. Jeżeli zjedziemy sobie też na dół, mamy tutaj takie informacje jak datę produkcji, pierwsze użycie oraz liczba cykli baterii. Jeden cykl baterii jest to naładowanie do o sto procent, czyli na przykład jeżeli Twój telefon rozładuje się do dwudziestu procent, podładujesz go do stu znowu, nie będziesz miał jednego cyklu. Natomiast jeżeli on rozładuje się jeszcze o dwadzieścia procent, czyli będzie miał osiemdziesiąt procent, a Ty podłączysz go znowu do ładowania do stu procent, wtedy wykona się jeden cykl baterii, czyli bateria zostanie naładowana o całe sto procent. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!